Cześć, tu Plaga. Dzisiaj w nowym odcinku z Minecrafta będziemy dokończać tę wybitną stodołę, które żeś, którą żeśmy w poprzednim odcinku budowali. Także znowu musimy nazbierać trylion drewna i to jakieś pewnie schodki jeszcze. A wiem, nie, nie, czekajcie, czekajcie. Trzeba drewno brzozowe do, te, zebrać. To będzie jako dach. Tak. To będzie jako dach tego, tego wspaniałego budynku. Aha. Pięknie. Wracamy po jakże zebranych tutaj kawałkach drewna. Ja nawet nie mam. Nawet nie mam jedzenia. To jest jakaś masakra. Jeszcze efekt Bad Omen z poprzedniego odcinka. Masakra. Dobrze, mamy tyle drewna. Ja nie mogę. Abym kliknął, nie? To miałeś zrobić, gościu. Mamy właśnie nasz dach. Także, no co, budujemy. Timelapse. Hello, my best friend Creeper. You are gotowy na odstrzał? Co? Jak to już? Już się skończyły, już się skończyło drewno na dach praktycznie. Jezus Maria. A jednak zejdzie całe drewno na pół. Mamy no. Jezus Maria, zawał.
Ostatni klocek był skończone. Dach zrobiony. Idealnie tutaj wszystko jest zrobione. Co prawda nie wiem, jak ten dach się utrzymuje, ale pół biedy. Nie wiem, gdzie te bloki będą na razie, gdzieś tutaj. Filary tutaj. Że niby to się jakoś trzyma. No właśnie. I wtedy konstrukcja pięknie nabiera sensu. No, tutaj też. Że tu są takie jakby podtrzymujące te filary. No i teraz to, co się prezentuje dobrze. Wiem co. Wiem co, ja mam pomysł. Już myślałem, że jakieś nieskończone źródełko wody nielegalne stworzyłem, ale nieważne. Po pierwsze, to musimy ciutkę drzewko ścinać, tak wiecie, raz, dwa, trzy. No i patrzcie na to, wykładamy sobie jak dosłownie w Bedwarsach. Wykładamy sobie, po co w ogóle to robiłem, a to mi przedłuży całą robotę, ogołocił, żeby powstało. Już nie mamy siekierki kolejnej. No i teraz trzeba wszystko skopać ręcznie. No i kiedy już mamy tą ścianę zebraną, to teraz wystarczy się podbudować wiaderkiem, jakkolwiek to zabrzmiało, i zrobić coś takiego. Pierwsza ściana wypełniona, druga ściana nie do końca wypełniona. To niezły ten water clock. No, teraz lepiej podbudować, nie? O to chodzi, że to nie jest budulec, tylko ciecz. Ja myślę, że stodółka się dobrze prezentuje. Drabinki, czyli musimy zrobić tak.
I musimy poprowadzić te drabinki. Czyli tak w miarę realistycznie. To ja bym nie wiem, gdzie te drabinki bym dał. Akurat nie wziąłem jeszcze klocków do budowania. Super jesteś. Idziemy z taką. O, i chyba mamy wszystko zrobione w sumie w tej stodole. Nie, nie wszystko, nie wszystko. Nie wszystko. Bo musimy tu zrobić podstawową górę. Mam na myśli podstawową, czyli jakąś platformę do chodzenia. I teraz wszystko jest jak w normalnej stodole. No, wszystko zrobione, także dziękuję wam za oglądanie. Napiszcie jak się, od-, znaczy, no, na, skomentujcie może, co się w tym odcinku spodobało. Ja się z wami żegnam. Pa, pa. A nie. Jeszcze nie papa. Pa, pa.